Konińskie marzenia o gorącej wodzie już wkrótce staną się rzeczywistością. Od nowego sezonu grzewczego ma ruszyć ciepłownia geotermalna. Jej budowa rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Osiem lat temu na głębokości dwa tysiące sześćset metrów odkryto źródła o rekordowej temperaturze dziewięćdziesięciu siedmiu i pół stopnia Celsjusza. Daje to możliwość ich wykorzystania przede wszystkim do celów ciepłowniczych. O postępach na budowie mówił podczas konferencji prasowej prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Koninie Sławomir Lorek.
Ciepłownia geotermalna realizowana jest zgodnie z zaktualizowanym harmonogramem. W ubiegłym tygodniu zawarliśmy aneks numer dwa z generalnym wykonawcą, przedłużający proces inwestycji do trzydziestego pierwszego lipca tego roku. Aktualnie wykonywany jest otwór G T trzy, ciąg dalszy tego otworu. Przypomnę, że pojawiła tam się nagła, niespodziewana awaria wiertnicza, która została usunięta i w tej chwili jest kontynuacja tego, y, tych wierceń. Wcześniej został wy-, od-, wyczyszczony otwór, y, G T jeden.
Obok prac wiertniczych trwa także budowa samego obiektu ciepłowni.
Trwają również prace, y, instalacyjne, budowlane, jeżeli chodzi o budynek. Natomiast w momencie, kiedy zniknie wiertnia z placu, y, który aktualnie jest wiercony otwór G T trzy, nastąpi połączenie tego otworu G T trzy, G T jeden z budynkiem i wtedy się rozpoczną wszystkie już próby eksploatacyjne. Zakładam, że po zakończeniu inwestycji sierpień, wrzesień to będą rozruchy, natomiast robimy wszystko, żeby od nowego sezonu grzewczego ciepłownia geotermalna była trzecim źródłem ciepła dla odbiorców naszego ciepła systemowego w Koninie, którzy są, korzystają z sieci numer jeden.
Koszt budowy ciepłowni wynosi ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Przedsiębiorstwu na ten cel udało się pozyskać ponad dwadzieścia sześć milionów złotych z funduszy europejskich. Prezydent Konina Piotr Korytkowski zapowiedział, że w przyszłości będą budowane kolejne odwierty, aby uniezależnić się od innych zewnętrznych źródeł ciepła. Niewykluczone, że na wyspie Pociejewo powstaną również baseny termalne.